Karpiowanie to nie tylko łowienie ryb i kontakt z naturą. Ten film jest tego doskonałym przykładem. Oto relacja ze spotkania Teamowiczów Foxa, które odbyło się w ubiegłym roku na Jeziorze Miłoszewskim. Oglądacie na własną odpowiedzialność.
We don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. We don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go.
Ja już nie losuję. Ja nawet tak nie planuję.
Ale spław, ty, ale się wydupił tam, widzieliście?
Nie.
To dobrze.
Przemek, weź tam polosuj coś normalnie.
Jaki chciałeś?
czterdzieści dwa.
czterdzieści dwa. Wcale, że nie było ukartowane,
Puszcza!
Pokaż mi to, pokaż mi to, czekaj.
nie? Buja! Woo! Nie wiem dlaczego, ale on się z tego cieszy.
Dobrze.
No, to ja się też cieszę.
I mamy obok operatorów. O.
Jego szczęściem.
Where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep.
Rozjebała mu się fura.
Co się stało?
Rozjebała mu się fura i cała przyczepa stoi na naszym stanowisku.
Co ty dupisz?
Nie mamy dojścia, no. Bo czekamy na mechanik dojedzie.
Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep.
Dzień dobry, zostałem Jolkę.
Ja i tak nigdzie żeby skrzydła mam tam.
We don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the
Nie słyszę.
Ryby łowić przyjechałeś?
Nie.
Nie? A, no okej.
Ale powiedz, że zrobił.
Teraz powiem tak. Kuba tutaj zakłada narzutę i on preferuje grube łowienie, także tutaj będą grube karpie.
Bo jestem gruby.
Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going. Don't really know where the world is gonna go, but now everybody knows that you can't stop for too long, got to keep going.
Don't really care honestly, cause I only need the crew plus me. We stay All day, U K, okay, just vibes. We slide all day, all night, all night.
Mam znaczek na środku. Pierwszy dzień, jedna ryba. Nie wiem, trzeźwieje, więc chyba coś idzie nie tak jak powinno na tym socialu, ale to się dopiero okaże.
Nie, to nie
Puściło, no. Czy nie? Nie.
Nie u ciebie?
Ale u mnie się nic nie paliło już. Patrz, kurwa.
O ty
Yeah, you wanna lower the, the rod tip towards the camera?
Oh, you want, you want a bit of playing action?
Yeah. Yeah.
Coco. Go, go, go.
Sexy.
Sexy flexi.
Yeah.
Metrów nabrania.
Lux.
Yeah. Sexy.
Do the talking in a sec.
You can do the talking for stories.
Yeah, you can talk, you can talk, it's not a problem.
Water, water? No, it's cool.
Big mama or big father.
Nie mam siły. Przebiegliśmy jakieś tysiąc trzysta metrów.
W końcu ja się doczekałem.
A przed chwilą to powiedziałeś. Też bym sobie złowił.
<laughs> No. Chłopaki mnie chcieli wyciągnąć na łajzę, ale
Byłem.
Mówię, dajcie mi chociaż jednego karpia wyholować. No i jest. Także zaraz będziemy mogli iść na social. Chcesz pozwijać trochę?
Dajmy na zimnym.
<laughs> Nie poniżej pasa.
No kurwa, to uważaj.
Kurde, family content.
Ty, to jest młoda ryba.
Możemy w bar.
Tak, Bielu już wie, jakie ma P H, H P, C B S.
Tak. On już ocenił wzrosty, wiek.
Tak, tu, Tak.
Ale zobacz, mały, mały łepek, ale jest wielki.
Oczywiście. Mały łepek, ale jest wielki. Skąd my to znamy?
Idź po GoPro.
Pizza jest! O, nie.
Powiem szczerze, że pomimo tego, że to jest social e, i mogłoby się wydawać, że nie ma presji, to jednak kiedy zbierze się określona liczba konkurentów, w szczególności facetów, to jednak powoli w pewnym momencie, kiedy wszyscy, Tak, kiedy wszyscy łapią, to jednak chce się złapać tę rybę.
Chce się złowić tą rybkę, nie?
No i w końcu i mi się udało.
Piękny komon.
Trzeci dzień i mamy, ja mam tego pięknego, pełnołuskiego u siebie na macie. Teraz możemy się całkowicie
Wychillować i czekać na kabany, socialować.
wychillować i, i socialować. Tak.
<laughs>
Z Czechami, Węgrami, Anglikami i Polakami.
Mega. Brawo, stary.
Hej! Siema albo się nie ma, młody.
Daję!
Ja w życiu tyle nie przebiegłem.
Social dwa tysiące dwadzieścia jeden, baby!
Podnieś go do zdjęcia.
Daj mu na zimnym, daj mu na zimnym.
Wypuszczamy? Siema albo się nie ma. Która kamera mi bierze? Słuchajcie, to jest przypon, na który udało mi się złowić swoją trzecią życiówkę w tym sezonie. Slip D-rig, pięćdziesiąt centymetrów długości, to jest chyba kluczowe w tym wszystkim. Eee, mała przynęta, która została oskubana, dlatego że według wywiadu yy, wędkarzy, którzy tutaj na co dzień karpiują, okazuje się, że małe przynęty na Miłoszewie są najbardziej skuteczne, plus małe haczyki. Curve shank, rozmiar cztery, do tego kicker na samym końcu, trzonka, żadnego dociążenia, przypon delikatnie spadł na miękkie dno. No i tak wpakował się w usta tego największego mojego jak dotychczas karpia, dwadzieścia cztery sześćset.
Michał, podasz mi ręcznik papierowy?
Przemek, bo ja trzymam rybę.
Kurwa, kaloża szyderców, straszna.
Duży ryb?
Bardzo.
Kajtek podpływa do pomostu i mówi: ty, co jest na dnie? Co tam jest na dnie? My podchodzimy, a gesture normalnie pod, na pomoście w ogóle, pod wodą.
Nie, tam mój ziom siedział na nim.
Pod, pod wodą ten fotel normalnie na dnie, tak, tak, ale tak pięknie opadł, jakby ktoś tam siedział w ogóle.
Kajtek! Kajtek, gdzie był fotel?
Underwater.
<laughs> A kto za to odpowiadał?
Stanowisko do sprawdzania P V ki, jak się rozpuszcza.
Pawełku, ile miał?
Ile? dwadzieścia
siedemset.
dwadzieścia siedem?
Nie, dwadzieścia siedem.
Taki mały żarcik.